Cześć, witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Zuza Pestka i chciałam zrobić taki krótki wstęp do webinaru, który nagrałam specjalnie dla Ciebie, dla Was, jako dla strażnika Ptasiej Straży w Fundacji Albatros i w Ośrodku Rehabilitacji Ptaków Dzikich w Bukwałdzie. Żebyś wiedział, kto do Ciebie mówi i kto przygotował tą prezentację, którą prawdopodobnie będziesz mieć okazję odsłuchać i obejrzeć. Webinar wyszedł dość długi. Jego celem było stworzenie takiego, takiej prezentacji gatunków ptaków występujących w Polsce i tych, które potencjalnie mogą być pacjentami ośrodka rehabilitacji, w którym jesteś, będziesz wolontariuszem albo do, do którego zamierzasz się zgłosić jako wolontariusz. I z racji tego, że gatunków ptaków w Polsce jest bardzo dużo, paręset. <laughs> Ja oczywiście nie powiedziałam o wszystkich, ale powiedziałam o całkiem sporej ich liczbie. Nie wszystkie będą częstymi pacjentami ośrodka rehabilitacji, raczej większość z nich będzie rzadziej spotykana, no ale to nie wyklucza tego, że możesz mieć okazję spotkać te gatunki, no i wtedy warto o nich pamiętać. Może trochę powiem Ci o sobie. Ja jestem magistrem biologii. Skończyłam studia magisterskie na Uniwersytecie Gdańskim. Teraz jestem w trakcie studiów doktoranckich, już gdzieś tam pod koniec mojej drogi. I tak naprawdę ptakami interesuję się od wczesnej młodości. Gdzieś tam od końca podstawówki zaczęłam bardziej zwracać uwagę na ptaki. Natomiast moje zainteresowanie przyrodą jest ze mną od kiedy pamiętam. Wyspecjalizowałam się właśnie w, w ptakach jako ornitolog. Miałam ku temu świetne warunki na Uniwersytecie Gdańskim, na Wydziale Biologii. W ogóle Pomorze jest takim zagłębiem trochę ornitologicznym, jeśli chodzi o nasz kraj. I bardzo się cieszę, że mogę przekazać Ci część tej wiedzy, którą zdobyłam. Ja też zajmuję się ornitologią tak naprawdę na co dzień. To jest moja pasja i to jest też mój zawód. Pracuję jako ekspert ornitolog w różnych projektach.
Jestem generalnie freelancerem, który po prostu chodzi w teren, obserwuje przyrodę i ptaki. Trochę też zajmuję się edukacją przyrodniczą, pracuję z dziećmi, z dorosłymi, zależy jaka jest potrzeba. Jestem też przewodnikiem przyrodniczym. Mam na przykład licencję przewodnicką po Biebrzańskim Parku Narodowym, ponieważ też Podlasie, a szczególnie tereny właśnie nadbiebrzańskie są mi szczególnie bliskie. Prowadziłam warsztaty ornitologiczne, także taką różnorodną działalnością właśnie w zakresie wykorzystania tej swojej wiedzy przyrodniczej, ornitologicznej, ale też przekazywania jej dalej zajmuję się. I bardzo się cieszę, że chcesz zaangażować się w ten projekt, który jest organizowany przez Fundację Albatros właśnie w, w działalność Ptasiej Straży. To jest moim zdaniem jest to świetna inicjatywa, która angażuje osoby na co dzień może niezwiązane z przyrodą albo związane bardzo amatorsko i jakby jest w stanie wykorzystać potencjał takich osób właśnie do tego, żeby czynnie i aktywnie wspierały ochronę przyrody, bo, bo takie ośrodki rehabilitacji to są miejsca czynnej ochrony przyrody. I co chciałam powiedzieć? Aha, w, w prezentacji ona jest podzielona na, ten prezentacja, webinar jest podzielona na siedem części. Ostatecznie wyszło tego całkiem sporo, <laughs> ponad sześć godzin. Dlatego też specjalnie dzieliłam to na części, żeby Cię nie zamęczyć tymi wszystkimi informacjami. Zawsze możesz sobie wrócić do nich i do konkretnej grupy. Te prezentacje są podzielone według właśnie, pogrupowane według pewnych grup ptaków, dość podobnych do siebie. Też są podpisane, więc będziesz mniej więcej wiedział, co znaleźć gdzie, albo wiedziała. I ja w prezentacji posługiwałam się książką, którą tutaj mam. Chcę Ci ją pokazać. To jest książka Ptaki Europy. No, widzisz lustrzane odbicie, ale i w, w, w prezentacji wykorzystałam zdjęcia, właśnie skany z tej książki, żeby też lepiej pokazać Ci różne gatunki ptaków, bo prezentacja zawiera też bardzo wiele zdjęć, moich zdjęć, ale no nie mam <laughs> zdjęć każdego gatunka, gatunku ptaka i czasami nie w tej pozycji, nie w tej jakości, w której chciałabym, żebyś go zobaczył. Także korzystałam z tej książki Ptaki Europy. Ona kiedyś była taką główną pozycją właśnie do tego, żeby poznawać ptaki. Ja osobiście właśnie przez gimnazjum i liceum korzystałam z tej książki właśnie. Natomiast teraz No już od dobrych kilkunastu lat na rynku ornitologicznym przoduje pozycja wydawnictwa Collins. Oni mają całą serię różnych przyrodniczych książek, natomiast ptasi przewodnik po ptakach Europy, Wielkiej Brytanii i Europy, właśnie Collinsa, jest takim najbardziej kompletnym przewodnikiem. I on wygląda tak, to jest akurat angielska wersja i to jest taka pozycja trochę bardziej zaawansowana. Ma mniejsze, zdecydowanie mniejsze ryciny. O, otworzył mi się żuraw akurat. Ma mniejsze ryciny, więcej e, różnych szat e, ptaków. Także jest taka bardziej szczegółowa. Więc jeżeli czujesz, że chciałbyś, chciałabyś... O, dzięcioły. Jest też takich dużo obrazków porównujących, ale też y, różne gatunki między sobą, ale też wskaźników y, wskazujących na cechy diagnostyczne dla danego gatunku. Także zdecydowanie warto się zapoznać z tą pozycją, jeżeli chcesz bardziej profesjonalnie zająć się ptakami albo po prostu jesteś ciekawy, ciekawa większej liczby informacji. Także warto sobie Collinsa nabyć. Jest polski, polska wersja językowa, ona po prostu nazywa się Ptaki. Tutaj to jest Bird Guide po angielsku, ale wersja polska to jest właśnie Collins i napis Ptaki. Także jak wpiszesz w wyszukiwarkę Ptaki Collinsa, to na pewno znajdziesz jakiś, jakąś księgarnię, w której można tą pozycję zdobyć. Aha, jeżeli po webinarze nasunęłyby Ci się jakieś pytania, wątpliwości, albo gdzieś w trakcie Twojej pracy jako wolontariusz w ośrodku chciałbyś, chciałabyś się czegoś dowiedzieć, to możesz się śmiało ze mną kontaktować. Mój adres mailowy to jest zuz, zuz kropka pestka małpa gmail kropka com. Także to jest mój e-mail. Jeśli preferujesz Facebooka, to um, mam fanpage na Facebooku, który nazywa się Ornitologiczna. Ornito z dużej i logiczna z dużej, pisane łącznie. Także tam również możesz do mnie pisać i postaram się rozwiać wątpliwości, odpowiedzieć na pytania. Także dzięki jeszcze raz za to, że, że chcesz się zaangażować w tą jakże ważną pracę, piękny projekt i możesz liczyć na moje wsparcie. Życzę miłego oglądania.